W polskiej lidze nie było wielu piłkarzy, którzy przynajmniej dorównywaliby mu poziomem. Nic dziwnego, że po Zbigniewa Bońka od początku lat 80. zabiegała cała rzesza silnych, zagranicznych klubów. Sam powiedział, że pytało o niego pół Anglii. Według doniesień zainteresowane były nim oba kluby z Manchesteru. Miało pojawić się też zainteresowanie z Barcelony, jednak Katalończycy postanowili zapłacić 5 milionów dolarów za Diego Maradonę. W kwietniu 1982 roku o Bońka miały wypytywać dwa włoskie zespoły: turyński Juventus i stołeczna Roma. Na przełomie lat 70. i 80. Włosi dokonali w swojej lidze pewnego przewrotu, na nowo otwierając się na transfery obcokrajowców. Pierwsze, nieśmiałe zakusy po transfer Bońka Juventus miał robić już w 1980. Niestety, przeszkodą okazało się polskie prawo, które nie zezwalało wtedy na opuszczenie kraju przez piłkarza przed ukończeniem 28 roku życia. Włosi o tym wiedzieli, mieli jednak nadzieję, że transfer umożliwią dyplomatyczne stosunki nawiązane przez włodarzy firmy Fiat, od zawsze mocno powiązanej z Juventusem. Transfer legł w gruzach już 2 dni później, gdy warszawskie władze z marszu odrzuciły taką perspektywę. Gdy 20 października po spotkaniu Widzewa z Juventusem w ramach Pucharu UEFA włoski dziennikarz Bruno Bernardi zapytał Bońka o niedoszły transfer, Zibi w swoim stylu odpowiedział: jeśli ktokolwiek jest rozczarowany, to Juventus, nie Boniek. Turyńczycy wykazali się stałością uczuć, czekając na Bońka przez kolejne 2 lata. Barierę wciąż stanowił jednak zakaz wyjazdu. Jak tym razem postanowili go ominąć? Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi. Kwota transferowa miała opiewać na oszałamiające 1 800 000 dolarów. Dla porównania, Kazimierz Deyna do Manchesteru City trafił za 120 tysięcy, a część zapłaty stanowił sprzęt biurowy. Do Widzewa trafić miało jedynie to, co po przecinku. Okrągły milion miał być opłatą dla władz piłkarskich. Ten jednak wyjątek musiał być wart swojej ceny. Nawet jeżeli po aferze na Okęciu Boniek wydawał się jedną z ostatnich osób, którym władze pozwolą opuścić kraj. Do pośrednictwa w transferze przyznał się podpułkownik SB Edward Kotowski, jednak takie kwiatki powinniśmy traktować z przymrużeniem oka. Wyglądało to raczej na próbę zwrócenia na siebie uwagi. Zresztą, nawet w poszukiwaniu atencji pisał w swojej książce o rozmowach na linii Juventus PZPN oraz Roma PZPN. Sam miał spotkać Bońka tylko raz, w przerwie jednego z meczów i przedstawić go włodarzom rzymskiego klubu. Jak twierdzi Kotowski, Boniek prawdopodobnie nie miał nawet świadomości, że agent SB może być zamieszany w jego transfer.
Gdy wszystko wydawało się iść w dobrym kierunku, mieszać zaczął sam piłkarz. Wojciech Daroszewski, który przeprowadzał transfer z ramienia Widzewa, tak wspomina wydarzenia z 1982 roku. 3 dni w cosie siedziałem, w skórzanym fotelu, niemal dup sobie odparzyłem. My zdecydowanie woleliśmy Juventus, bo Roma nie była w stanie zapłacić na raz tyle pieniędzy. W pewnym momencie, gdy wszystko było już zaklepane i Boniek był już praktycznie w Juventusie, zrobił woltę i zakomunikował, że jednak bardzo chciałby pójść do Romy. Istnieją teorie, że piłkarz blefował. Doskonale wiedział, że Turyńczycy zrobią wszystko, by go pozyskać. Był już po osobistych rozmowach z Giannim Agnellim, właścicielem Bianconerich. Grał na lepszy kontrakt, więcej pieniędzy i mocniejszą pozycję w drużynie. Jeżeli o pieniądzach mowa, Roma była podobno gotowa zapłacić 3 miliony dolarów, a więc znacznie więcej od Juventusu. Tyle tylko, że płatność chcieli podzielić na raty. W Polsce nikt nie mógł się na to zgodzić. Wówczas we włoskich klubach mogło grać już dwóch obcokrajowców. Juventus nakreślił plan drużyny oparty na Bońku i Michelu Platinim, wybitnym Francuzie, którego pan Zbyszek miał poznać w hotelu podczas pokazowego meczu w Buenos Aires. Na wieść o grze z Platinim Boniek miał popłakać się z radości. Popłakać miał się też Irlandczyk Liam Brady, gwiazda Ligi Włoskiej i ważna postać w ekipie Starej Damy. Grał dobrze, jednak nie miał szans stawać w szranki z duetem Platini-Boniek. Zresztą, gdyby Boniek trafił do Juventusu 2 lata wcześniej, Brady'ego w Turynie nigdy by nie było. W Turynie Zibi stworzył świetne trio z Platinim i Włochem Paolo Rossim, choć zawsze był nieco w cieniu Francuza, trzykrotnego zdobywcy Złotej Piłki. Otrzymał od włoskich dziennikarzy przydomek Bello di Notte, piękny nocą. Włosi zwracali uwagę, że Boniek szczególnie dobrze radził sobie w europejskich pucharach, rozgrywanych zazwyczaj wieczorową porą. W lidze miał nie dawać z siebie wszystkiego. Tak czy siak, w Turynie wygrał wszystko. Mistrzostwo i Puchar Włoch, Puchar Zdobywców Pucharów, no i w końcu Puchar Mistrzów w 1985. Później już w glorii chwały odszedł do Rzymu, by zagrać w wymarzonej AS Romie, z którą identyfikuje się najbardziej do dziś. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górze i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia, cześć!